Przepraszam, jeżeli daliście złapać się w pewnego rodzaju pułapkę, co mam na myśli? Przygotowania rozpoczęte. To nie jest tak, że już zacząłem perfidnie okres przygotowawczy w stylu redukcyjnego. Po prostu rozpocząłem okres przygotowań do zawodów, który u mnie trwa dłużej, ze względu na to, że muszę dużo dobudować. Dla mnie podejście do, tak samo jak i do masy, jak i redukcji, jest to samo. Jest takie same. Czasami, tak jak dziś, są dni, w których po prostu jesteś... Masz gorszy dzień, tak nazwijmy. Po prostu masz gorszy dzień, jesteś wkurzony. Nie ma znaczenia, musisz swoje zrobić. Robota musi być wykonana. Zostało naprawdę mało czasu, a dużo do zrobienia, więc po prostu trzeba robić swoje. Czasami właśnie złość jest odpowiedzią. Po prostu wyjść tu i wypierdzielić te ciężary w górę. Z techniką.
Okay. siedem serii na klatkę. Czas na triceps. Jedno chyba z najczęściej błędnie wykonywanych ćwiczeń. Właśnie, co dziwne, maszyna na dipsy. Większość ludzi zakłada tyle ciężaru, że dosłownie podskakuje z tą maszyną i robi taki ruch. Oczywiście coś tam triceps popracuje, ale jaki jest nacisk na łokieć w ten, w ten sposób? Chyba nie jest to warte. Lepiej zrobić pełny zakres. I ja też robię w drugą stronę, bo jest mi w ten sposób o wiele, wiele wygodniej i mam tu lepsze dopięcie tego tricepsa. No. Jak być ciągle zmotywowanym?
Nie myśleć o motywacji. Myśleć o celu. O celu końcowym i o mniejszych, które doprowadzają nas do właśnie owego. Motywacja to jest taka iskra, taki zapalnik. Jeżeli potrzebujecie przed treningiem obejrzeć sobie Doriana Yatesa, Bumsteada czy kogokolwiek, okej, zróbcie to. Ale pamiętajcie, że motywacja jest dosłownie takim zapalnikiem, który jest, nie ma. Tak samo jak myślimy, że każdy trening będzie fenomenalny, każdy trening będzie, o, będziemy rozrywać sztangi. Nie, nie, żaden sportowiec nie ma tak. I żaden sportowiec też nie podchodzi do treningu na zasadzie za każdym razem będzie on w stu procentach, bo wiadomo, życie czasami staje na drodze, ale czy tak czy siak robimy swoje. Motto tego odcinka. Robimy swoje, co by się nie działo.
Też coś nagram, to wam powysyłam. Nie, to jak chcesz, to wiesz co? Tego, ale nie musisz tego nagrywać, bo i tak wiesz, ciebie nagrałem, nie?
Trochę inna wariacja, bo działamy tu, jest troszkę większe rozciągnięcie i do tego trochę inny ruch sam w sobie. Warto wprowadzić coś nowego. siedem serii na klatkę, pięć na triceps, sześć na bok barku i to wszystko. Do tego zostały nam trzy serie planków. Będzie finito. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę. Ruszamy, ruszamy, rozpędzamy się. O to chodzi. Do zobaczenia niebawem.